Siema, z tej strony Hitman, witajcie w kolejnym odcinku z Battlefielda cztery losowe klasy. Co mogę powiedzieć na początek? Chyba to co zawsze, czyli że losujemy randomowe klasy. Klikam pięć razy Generate i liczę na to, że wypadnie coś okropnego, czym nie da się grać. Chciałbym po prostu, żeby dzisiaj wypadło coś innego jako druga broń, coś innego niż Mersleg. To by było spełnienie moich marzeń. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I proszę bardzo, mamy S K S-a, M dziewięć z tłumikiem i laserem, czyli klasa całkiem fajna. Do tego Engineer, mamy Smawa, Decoya i granat R G O. Szczerze mówiąc nie ma źle, fajna klasa. Myślę, że będzie się nawet spoko tym grało, także dziękuję Ci, Battlefield.
Random Class Generator, za to, że wyrandomizowałeś mi dzisiaj tak spoko klasę.
Lecimy na serwer. Siemanko, siemanko, witam was na serwerze. Jesteśmy na mapce linia kolejowa Golmud. I nagrywam to dla was drugi raz, bo poprzedni pięćdziesięciominutowy gameplay okazał się zepsuty i niestety muszę nagrywać to jeszcze raz. A, łatwy pierwszy frag. Dwa hedziki. Może trafimy? Nie trafimy, ale mamy tutaj kampusa. Spadochroniarza znaczy. Jeszcze jeden typiarz, może pójdziemy sobie do okienka. Ajajaj, mamy balkonik tutaj, myk. O kurde. No i nice. Jest dobrze. Tutaj jeszcze typek. To powiększenie yy, razy dwa, muszę wam powiedzieć, że nawet spoko się sprawdza na takie dystanse właśnie przy tej broni. O kurde. A czy ja mam do, dobre dodatki ustawione do... Aha, tak, bo miałem tam tłumik właśnie do pistoletu. Także jest dobrze. No, jeżeli nie graliście nigdy S K S-em z podwójnym celownikiem i z kobrą, to możecie sobie śmiało zagrać. Fajnie się gra. Mam nadzieję, że teraz wszystko się dobrze nagrywa. W tamtym poprzednim gameplayu, gdy zobaczyłem nagranie, to cały czas rozdzielczość skakała tak jakby z tego trybu okienkowego do ek- pełnego ekranu. Właściwie co, co parę milisekund i nie dało się w, w żaden sposób tego naprawić. A szkoda, bo gameplay fajny wyszedł, myślę.
Wezmę sobie helikopter, bo nikt go nie bierze. A może coś ufraguję. Dobra, mamy dwa fragi, pewnie zaraz zginę. Bo tu jest Tunguska, motherfucking. Dobra, wiecie co? Lecimy. Uciekamy stąd. Zrobimy taki chwilowy postój w powietrzu. Przystaniemy sobie. Kurde. Ajajaj. Mają tutaj respa na tych górkach, wydaje mi się. Aj, wychyliłem się na tą Tunguskę, myślałem, że mnie tutaj nie zobaczy. Szkoda. No ale w końcu nie miałem latać heli helikiem, tylko nawalać S K S-em. Bo w końcu to jego wylosowałem, co nie? To tak, odpalamy celownik. O, tu Tunguska le-, bie-, kurde, nie leci, tylko jedzie. Może mi się uda ją zniszczyć? No jeszcze dwa hity i myślę padnie. No i super, no. Przyszedł i skampił. Ja, ja Tunguskę czterema strzałami już tutaj yy, potraktowałem, a typek se przyszedł i jednym hitem rozwalił. Niestety, wybaczcie, ale znowu sobie stał bezczynnie helikopterek. To nie mogłem odpuścić. Ajajaj. Wyleciał! O fuck. To było blisko. Dostałem. Mayday, mayday, mayday! Houston, we have a problem. Wyszliśmy cało z tej katastrofy lotniczej. Tam jest tank. Można się poczuć jak w Battlefieldzie jeden.
Bo tam właściwie cały czas strzela się z takich broni karabinów, które strzelają pojedynczym strzałem. What? Nie wiem, jakim cudem on mnie zabił. Przez ścianę. What the fuck? Ej, ten typ ma czterdzieści sześć do czterech, nie? I ma czternasty level, ej. Coś mi tu nie gra. Nie wiem, o co tu chodzi, ale już chyba od pięciu zgonów respię się i umieram właściwie. No i zaś jakiś snajper znikąd mi się pojawia. O co tu chodzi? Nie wiem, po co mi ten wabik. Gdy nie troluję, to mi nie jest potrzebny. Nie wiem za bardzo, jak go mam wykorzystać. Muszę obronić ten cel, bo tutaj nikogo nie ma. X D. <laughs> Jeszcze tutaj na dole był, nie? Come on, come on. Walka na śmierć i życie. Biegnie snajper, biegnie, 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 biegnie i przeżył. Myk, to nie był snajper, haha. Tego cheatera już nie ma na serwerze. Albo dostał bana, albo sam wyszedł ze wstydu, że go ktoś zabił. Nie uwierzycie, ten typek znowu jest na serwerze. Tym razem zabija z tego takiego drona. R X coś tam chyba. I chyba też mnie zabił na hita z niego. W ogóle nie wiem, czy on powinien być na tej mapce. Nie wiem za bardzo właśnie. No jasne. Stuby najlepiej. On może sobie respi, kurde, te pojazdy wszystkie. Odpala one hit killera i jedzie z tematem. Ko mi podkładki, fuck. On mnie goni. Giń, giń. Jest. Siu. Gorąco tutaj.
Teraz nawet nie wiem, z czego on mnie zabił do końca. Nie jest pokazana broń. Nie no, tak, takim to powinno się jaja wykastrować. Nie, no nie da się. On mnie zabija na hita. Nie wiadomo z czego w ogóle. Nic nie jestem w stanie zrobić z takim czymś. Wyrzucili go chyba z serwera. Ale teraz znowu wrócił. No kurna mać, co, co ja mam zrobić? Widzicie to? Widzicie? Typek zabija po prostu. Bez broni. On zabija. No i wygraliśmy z teamem cheaterskim. Niestety ludzie nie potrafią w to grać. Są zmuszeni do kupowania nowych kont i używania cheatów, żeby coś ugrać. Gratulacje dla tego pana. Na pewno będzie miał się czym pochwalić swoim dzieciom. Bardzo ładny wynik, skillowy, czternasty level. Dzięki za oglądanie, ziomale. Piszcie mi, jak wam się podobało i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Nara.